No elo, będziemy dzisiaj sprawdzali gracza Wojan, który jest podejrzany o bardzo potężne haksy. Przed chwilą Wawrzyn widział go na speedhacku, a ja go chyba wcześniej widziałem na flyu i szybko wyszedł z gry. Więc prosta piła.
Dokładnie.
Admin, home, sprawdzanie i lecimy.
Kto to admin?
Z graczem.
<laughs> Tak. Tepaj go tutaj.
Dobra. Mhm. Jak wyślesz, tepnę. Dawaj.
Nie, teraz tepnij.
Już. Jesteś pewny, że leciał na speedhacku?
Weź ten...
Dobra.
No weź.
Mute ziutek 15M słowa. Zrobię ukrytego.
Poczekaj, weź tam obczaj Discord, nie? Ja tym razem nie minimalizuję gry.
Mhm.
Bo znowu zakończenie zgubię. O, ciche. Ja go nie... Co?
Ja go nie biłem.
Rozumiesz coś, co on napisał, czy nie? Osada ma kanał.
<laughs> Och, mu chyba chodzi, że biłem. Że chyba kogoś nie bił.
Chyba ta. No dalej. O, siema Menel. <laughs> Czekaj.
Mute.
Nie, poczekaj, nie.
Seeker. Nie banuj. A kto to jest?
Nie. No nie banuję.
Ale ja nie każę banować. Boże. Aha, wyrzucasz. No można i tak.
Siema Menel.
<laughs> Siema, Menele.
Ja bym mu napisał. Siema siema, dzień dobry graczu.
<clears throat>
<clears throat> No dobra, wchodzi czy nie?
Przywitanie Jeriego.
<laughs> Wchodzi czy nie? Weź mu daj muta.
Nie, już, już. Ukryty tam. Zaraz tam napiszę na co, nie? Ej, czuję, że 15 minut to będzie samo sprawdzanie go.
Nie, nie, nie. Lubię dziewczyny, które szybki numer.
Go nie ma na Discordzie i zanim on tu wejdzie, to 10 minut będzie trzeba czekać.
No. Bez kitu. Dobra.
No. No wiesz, no już 2 minuty mijają. Boże, weź tam. <laughs> Karola.
<laughs> Boże, Karol. Karol. Na 5 podać?
No. Ciekawe, czy ogarnął, o co chodzi.
Kurde, ukryty chciałem dać. <laughs>
Ciekawe, czy ogarnął, o co chodzi z Orta.
No ja wiem, o co chyba chodzi.
Admin, mam problem, poczekaj. To weź ty patrz, on tutaj nie wychodzi. Masz problem, że masz X-raya? Czy...
A mu już wyskoczyłem, to jest, masz jakiś problem.
<laughs> Ej, bez kitu, tunel jak Pimpek ma DDoSa.
<laughs>
<laughs> Co napisałem źle? Weź mu. A, bo on na X-rayu ten.
Co? Ten mimek na X-rayu?
Bo on... No bo on nie widzi. W sensie tak mi się, bo on próbuje redstone, tak. Bedrock przekopać.
Może mieć tekstur pack. Albo... A diamenty są pod bedrockiem?
Chyba ta, poczekaj.
Sprawdź.
No jak sprawdź?
No rozkop to w koło, czy nie da się nigdzie?
No bedrock tu jest.
No ale jest tak wokół całkowicie, że nie da się.
No nie wiem, o co mu chodzi nawet. Nie wiem, go też na sprawdzenie bierzemy.
Mam słaby internet. Ile ma pingu? 890 pingu.
Admin tepnij się i zoba. No ja jestem tu, no. Czego ty chcesz? No fajnie, że on w dziurze siedzi. U. I co tam jest niby? No diament. Tylko jak on go zobaczył niby? No jakoś go musiał zobaczyć. Dobra.
Nie no tak, jeżeli widział przez ten, to sprawdzamy następnego.
Ta. Nie no, ja to bym mu bana od razu dał, nie?
No to od razu, no to od razu. Jeżeli nie było nigdzie indziej, no to ban od razu.
No. No. No tu też nie widać, dobra. Ten ban IP, Mimek, 7 dni, X-Ray. On chyba jest na głosowym, weź zobacz.
Czemu mi piszą, że on jest na głosowym?
Weź zobacz.
Nie, to Ziuta. Jest, Wojan.
No to dawaj go. Weź mnie też przerzuć.
Dobra, daję go na sprawdzanie.
Przerzuć mnie też.
Mhm. No witam. Wojan, odpal.
Tak.
Wyszedł.
No. Z gry też?
No to nie sprawdzanie. Nie, z gry w grze jest.
Dobra, no ja bym... No wiesz, no.
Z powrotem.
Ty go widziałeś na flyu, ja na speedhack O.
Nie, nie wychodź, Wojan, z kanału. Włącz nagrywanie ekranu.
Sprawdzisz, nie?
Tak. Znaczy fajnie, bo jakbyś też sprawdzał, byłby, wiesz. Wiesz co sam. Żeby było widać to, nie?
Ale ja zawsze sprawdzę. No dobra. Boże.
Ja nie pamiętam niektórych tych kurwa. Znaczy się, kurczę.
Czego nie pamiętasz?
Nie, powiedziałem brzydkie słowo, o to mi chodziło.
O, wyszedł. Nie no.
Jeszcze raz wyjdzie i leci lota bez kitu.
Ale bo jeszcze dzisiaj musi być. Dacie link, dobra.
Dacie link.
Weź przerzuć misa.
Mhm. O, no to może mówić, dobra.
Czyli banować, nie?
Mhm. Tak, tak, mam dość. I teraz tego drugiego. <clears throat> A, dałeś mu bana, <laughs> nieważne.
No, którego?
To dawaj na klepę lecimy.
No, to weź RTP.
Tak, o, a, bo nie powiedziałem. Czekaj, ja muszę szybko jeszcze znaleźć nam miejsce na klepę, nie?
No właśnie, no mówiłem.
Home end. Masz świecące grzybki dać. Ej, ja w sumie będę miał od razu, bo widzę, że ostatnio byłem akurat będzie.
Nie masz żadnych. Nie masz żadnych świecących grzybków.
Ale ja nie mówiłem, że mam jakieś świecące grzybki, o czym tu mówisz?
Ktoś mi tu zniszczył pochodnie.
Fajnie.
<laughs> Będą za to konsekwencje.
Ktoś. Szczególnie, że tylko ty możesz. Ktoś.
A, no w sumie tak.
Chyba że Buldi. Dobra, czekaj, bo nie pamiętam, gdzie był ten statek. Na statku się lejemy, nie?
Gdzie na statku?
Na statku będzie.
No to fajnie.
A, nie, dobra, to jest.
Super jesteś.
No co? Gdzie się chcesz?
No przecież jak ja się tam spadnę tam.
Co się tam? No to spadniesz.
Ja mam lęk wysokości.
Ty! Czemu ten statek jest niezlutowany? Ty mi sobie wczoraj nie zlutowałem statku do końca. Dobra. A nie, elytrę zebrałem, główki nie zebrałem, okej.
Ja mam lęk wysokości.
Live'a.
Weź, przestań. A, nie masz live'a, przepraszam, zapomniałem, że przyłączałem z kanału.
No.
To będzie wyglądało, jakbym ja teraz się ten był sprawdzał.
Poczekaj, chciałby ktoś kupić tanio Minecraft Premium, bo niechcąco kupiłem. Dwa i nie mam co z nim.
Spada i mam. Czemu masz lęk wysokości w Minecraft?
No ja mam lęk wysokości. Zdejmuję elytrę i dawaj, frajerze.
No czekaj.
No, znaczy... Co?
Muszę sobie ułożyć itemki, poczekaj.
O, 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 o.
I zabij te wszystkie. To właśnie, on gdzieś tu jeszcze jest.
Dawaj, frajera.
Pod nami jest. Chyba. Pod nami zawsze jest jeszcze jeden. Ja wiem dokładnie gdzie. Tutaj będzie. Ta jest. Na pamięć znam już wszystkie rozstawienia shulkerów będzie. Dobra, czekaj, pcham z itemki tylko. Dam sobie szybkiego shulkera po prostu z itemkami. Weź mi stąd palwroty. Możesz zostawić mojego shulkera.
No! Ja pitole! Oddaj. <laughs> Chłop, co mi shulkera kradł.
Co, jak ty powiedziałeś w ogóle?
Co powiedziałem?
Jak? Jak?
Chłop.
Nie, nie, nieważne.
Jak powiedziałem? Nie słyszałem.
<laughs> Ja pitole.
Ja pitole, no. <laughs>
Znowu się powstrzymuję.
Ja pitole. Powstrzymuję się, powstrzymuję. Dobra, masz fulla? Można się lać. No, a to od razu?
Jak ty z nokiem masz?
No tak. Z dwójką. Co ty
No ja se jem, no normalnie.
Dobra, wydawało mi się, że coś innego zrobiłeś. <laughs> Chłopco na drabinkę wchodzi. <laughs> Ten sobie z łapki bije.
Kto?
Z łapki mnie raz chyba uderzyłeś, mi się wydawało.
Nie.
Czy nie?
Nie. U, już koksik.
Polizane niestety. No. Wleciał, wleciał. Za późno wtedy zjadłem, wiesz, mięsko. Mi się nie zdążyło zregenerować do maksa.
Ups, prawie zleciałeś.
Nie. Zablokowałem się o tą przecież. Dobra, we tam na dół. Ty masz odrzut?
Nie.
No.
Koksik.
My się tydzień tak będziemy bili i tak mało koksów wziąłem. Chyba 20? <laughs>
Boże, no ja mam stak, nie?
No ja mogę jeszcze dwa wyciągnąć z Ender Chestu. Tylko musiałbym na chwilę odlecieć gdzieś.
Co zrobić?
No, elytrą mi chodzi. Znaczy mógłbym w sumie zeskoczyć, bo stąd bym przeżył. Tylko musiałbym koksa szybko zjeść w powietrzu. Dobra, kilaurę mam. Masz.
No, mam, no. No i to jest przyznanie się do cheatów, nie?
No, bez kitu. Słyszeliście, jest na nagraniu. A i chciałem cię wyrzucić szybko.
Go helper.
Ej, jak ktoś spadnie, też przegrywa, nie? Zróbmy taką zasadę. Ty, w ogóle sety? Sety mi do połowy spadły.
Co? Już?
No. Jak co, to przerwa na naprawianie, nie?
Nie. Nie no.
Ja nie mam zapasowego, nie wziąłem.
No ja mam dwa przy sobie.
<laughs> Ja nie wziąłem.
Jeden na sobie i jeden w eku. Jak można... A, bo ty masz ciernie.
No tak.
A na wszystkim masz?
Mówię, ja jestem pod jednym walką, ja jestem pod jedną walkę, tak, specjalnie, bo ja jestem zrobiłem pod walkę 1 na 1, ale taką szybką, nie?
Czaj.
Wiesz, że jak dojeżdżamy takich typów, to raczej dojeżdżamy we dwóch na szybko po prostu i takie to są zawsze ekipy z takimi enchantami już, nie?
Zaraz naprawka będzie. Po kolejnym koksie chyba. Co jest? A, na drabinkę wlazłem.
No, ty mi tam cały czas wchodzisz.
<laughs> Trafić ci nie mogliśmy raz. No bo odpychasz mnie w nią. W ogóle ty nie masz odrzutu?
No nie.
Dziwne. Odrzucasz mnie, jakbyś miał jedynkę.
U.
No, widziałem, widziałem.
Było bliziutko. Ile tu już koksów zjadłeś? Trzeciego już jesz.
Ja nie wiem, bo ja mam w lewej i nie pamiętam. Chyba trzeciego, no. Może czwarty nawet, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć.
Ja to jednego.
Chyba 24 miałem, no.
Ło, nie mogłem trafić.
To ja nie wiem w ogóle, czy ja na full secie jestem, tak szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że chyba tak, ale... No ale ty mięsko jesz, nie? Ja w ogóle mięska nie jem.
No.
Wiesz, o co chodzi? Chłop, co mnie zrzucić chciał, chyba cię pogięło. <laughs> Dobra, naprawianko, naprawianko, na czerwono jest, czekaj, no.
Antyplo. Już? Ja mam teraz dopiero połowę. Ja myślę, że styknie, ale i tak bana za KillAurę masz, za przyznanie się do cheatów, tak?
Dobra, dobra.
No. Hopie.
Dobre żarty.
Hopie.
Nie ma żadnego bana. Kidmod, ta potem będzie nazwa filmiku. Kidmod banuje helpera. Za przyznanie się do cheatów.
No nie?
Dobra, zjedzone. Naprawiłeś? Halo. Już myślałem, że mi neta wywaliło. Halo, Wawrzyn. <laughs> Nie mów, że jemu wywaliło neta. Nie! <laughs> Dobra, wygrałem. <laughs>
No i to...
Dawaj UB.
No i teraz ja kończę.
No nie, bez Jeriego będzie pożegnanie, jak tak można?
Poczekaj, muszę iść na warp admin. No ty masz bana, nie? Za przyznanie się do cheatów.
<laughs>
Zaczynałem obok Buldiego. To skończę obok Buldiego.
W Buldim. Co?
Co? <laughs> Co? Co? A w sumie, co?
Za mocne, za mocne.
Nie, dobra. Tak. Idę walić wulkan. Ten frajer nie ma unbana.
Elo. No jak nie mam? <laughs> Zara będzie unban.
Nie ma unbana. To nie ma unbana.
<laughs>
Idę walić wulkan. Nara.